Zupełnie czym innym jest to, że jeżeli ja bym chciał ingerować w przetargi, bo na przykład coś mi się nie podoba. I inna rzecz, że PiS kilkadziesiąt kontroli i za każdym razem próbowano mnie na czymkolwiek złapać. Na szczęście nigdy nie było do tego podstaw. Natomiast gdybym ja ingerował w jakikolwiek przetarg, to wie pan, jakby się to skończyło. I powiedział, nie ten, tylko inny. Gdybym ja ingerował w konkursy, to PiS robił tak, że organizował konkursy i dawał pieniądze swoim tylko i wyłącznie. No i jak to się skończyło? No, szli tak po bandzie, że mam nadzieję, że to się skończy w sądzie. No nie może polityk, nie może prezydent miasta ręcznie sterować konkursami, ręcznie sterować na przykład wynajmem.
Ręcznie sterować tym, że coś kiepsko funkcjonuje?
Ale to jest co innego. Jeszcze raz, jeżeli kiepsko funkcjonuje szpital, ja 10 zarządzam.
Muzeum,
Jeżeli kiepsko muzeum funkcjonuje, bo na przykład...
bo sprzedaje.
Ale nie, no, ale to jest cenzura, to mylimy, no ale wie pan co, mamy do czynienia z Muzeum Sztuki Nowoczesnej. A gdzie pan postawi granicę?